Mocna jest, ty, rzeczywiście, no. Oj, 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 teraz się zaczyna rozkręcać.
Centralnie nad dnem, kurwa. Jakbym w toni widział rybę, to od razu podnoszę, nie?
Mhm. Może ci podnieść jakaś metrówka. Zużyłeś stalkę?
No, na stalce łowię, wiesz? Nie popełnię tego błędu. Kurwa, nie strasz. Ale w toni też nic nie pływa, kurwa.
No nic nie widać. Nic tu nie widać, proszę pana. 50 metrów dałem, ale nic kurwa nie widzę. Rura tam chyba jest dalej.
Co?
Dalej chyba jakaś rura jest.
Za to jaskółkę to by widać, kurwa, stary. Siedzi?
O, coś siadło. Nie wiem co.
Dobra, zwijam.
Uj, oj, oj. Ty, co to kurde? To nie widziałem tej ryby w ogóle.
Ja też.
Podbiłem tak lekko, z lekka. Dawaj, Łukasz, dawaj, dawaj. Szczupły?
Tu go będziesz ciągnął, czy go...
No zobaczymy, gdzie będzie szedł, bo nie wiem jeszcze co to za ryba, wiesz? Weź ten przetworniki do góry daj.
Przełaź, przełaź, przełaź. O, duża ryba.
Jednak w toni popatrz ty, chłopie. Nie wiadomo skąd. Podbiłem puk, puk. I siadł. Ty, masakra. W szoku jesteś, powiem.
Dobra, mocno.
Nie widziałem w ogóle nic na tym, na panoptiksie.
Ja też nic nie widziałem.
Jeszcze tego mojego byś podniósł, tylko wiesz?
No, on tam nie pojedzie.
No, wiesz, podnieś, podnieś, Łukasz, wiesz?
Kurwa, najgorsze te wędki twoje, kurwa.
Podnieś.
O kurde.
Można jakąś komuś kupca?
Co? To mój boczny najważniejszy, Łukasz, wiesz?
Ja wędkę, kurwa.
I weź, dawaj, dawaj, dawaj szybko. No ten boczny tylko dawaj podnieść do góry, bo ona już pomału słabnie, wiesz? Chyba nie będzie duży, ale...
Ale czy to podnosi do góry?
No naciśnij do góry.
Tak, tylko.
No, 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 do góry, do góry, jeszcze wyżej, wyżej, dobra. No i dawaj tutaj.
No, a tego?
No jak chcesz, możesz podnieść do góry, tamtego też, no.
Co?
A twój boczny podniosłeś? Aha, podniosłem.
No, duża ryba, kurwa. Chyba, że mi pierdolił za mało.
No nie wiadomo, no duża metróweczka może być, no. Dawaj, dawaj, dawaj.
Widzisz ją?
No nie, ale wiesz, to w każdej chwili wyjdzie i trzepnie łbem. Krótką stalkę dosyć, bo tak wiesz. Oj, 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 trzepie łbem. Kurde, tych rurek dookoła, człowieku.
No, jeszcze wędki w poprzek.
<laughs>
Krauty, kurwa, chuj wie co jeszcze.
Nie przeklinaj.
D.
Czekaj, bo ona gdzieś pod tym weszła.
O, obróć się dookoła.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Na razie nie ma sensu się obracać, bo... Nie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Ten nowy kijek.
No, ten nowy kijek.
Co jest Przechodź.
Oj, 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 coś tam jest? Nie, coś tam... Czekaj, coś tam... Tu jest, tu jest, tu jest, dobra.
Podnieś, no, daj.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja go nie widzę.
Dawaj, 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 Łukasz. No jak nie widzisz? Jest. O!
Ale bydle.
Piękny kabaneiro, dzięki bardzo. Kurde, skąd ona się tu chłopie zjawiła, ty?
Piątka, Pawełku.
Dzięki.
Robisz zdjęcia?
No przydało się.
Nie.
O.
Garka też nie?
Jest miarka, tylko namoczą ładnie jakbyś mógł. I tego, dobra. Chodź tu, nóżko. O, ole bombaryła. Ale zastał dziobnął ładnie. No ładny, ładny. Nie no, 110 chyba nie będzie, ale...
Ile rozkładasz? Tam na ile?
Co? No na metr 10 możesz do metra 10 rozłożyć. Czekaj, bo on się tu...
To chujowo, bo się nam nie zmieści.
Nie przeklinaj, Łukasz.
To się nam nie zmieści, Paweł.
No to musi się zmieścić. Musisz tak zrobić, żeby się zmieściło.
Nie wiem jak.
No tam gdzieś coś zrób, żeby się zmieściło. Jak nie, no to do mnie weźmiemy.
Co?
Jak nie, no to do mnie weźmiemy. Ale ładnie wpięty. A czekaj, czekaj, czekaj. Aj, dobra, wyszedł. Fluo muszę tylko wyciągnąć jeszcze. Dobra, jest kluczywa. No to daj go tutaj. Damy go tutaj, do mnie.
Ja przełożę pod ciebie te boksy.
No, czekaj, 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 czekaj.
Jeszcze mógł to...
Weź podbierak, Łukasz, tam. A nie, co ja <laughs> weź podbierak. Ryba w środku, weź podbierak. <laughs>
Weź tego walątnika przesuń. O, tu trzeba by się zmieścić. To przesunął.
Na kanibalka.
Kanibalek, no. Aż tytan wykrzywiło, chłopie.
Co?
Aż tytan wykrzywiło. Dziobnął ładnie. Podbiłem puch, puch, nagle pół, mówię, co to kurde. Dobra, Łukasz, czekaj. Co? Zamoczyłeś ją?
Nie wiem, czy obróć to.
Jest słabo.
Tego na sobie
Dobrze jest, tu będę tu ją zmierzył ładnie. I tego. Będzie dobrze, pomału. W kierowniczku. Kurwa, czekaj, ty. Nie no, chyba metr będzie. Chyba metr będzie sam. Tu wariat, człowieku.
To nie. Bardzo pomogę. No żeby nie ma, nie wiem.
Dobrze jest. Dobra, czekaj, miarka, telefon. Ładne zdjęcia poproszę.
W dryfie musi być telefon.
No ale widzisz, w toni, tak jak oni wczoraj łapali, właśnie też dużo wyciągnęli w toni, wiesz co chodzi? No i tak kurwa se dryfowali na tym, wiesz, na płytkie myśmy łowili nic sobie, oni chyba 5 szczupaków wyciągnęli w toni. Dobra.
Co to jest? Dobra, muszę wyskoczyć zaraz. No, pokaż.
<laughs>
Ładnie te zdjęcia wygląda. O, grubas.
O Jezus Maria.
Oto jakbyś go zważył. No, metr 10 będzie miał.
Myślisz?
O.
Pierwsza ryba. O, metrówka wyglądała na większą, ale jest strasznie gruba. O,
Pięknie.
o, kabanero. Dobra. O Jezus.
Uważaj, tam nie złam mi tego.
To nie złam. Jest dobrze. Czekaj, czekaj. Złapać tylko, dobrze. Za ogonek. Ole, to jest tłuścioch.
No, piękna ryba.
Przepiękny meterek. W toni w ogóle nie było jej widać.
Forfiter. To nie forfiter, nie? Troszkę mu brakło fita.
<laughs> No. Pięknie oddycha. Przepiękna.
Brawo, Paweł. Ale ktoś jest uparty.
Podasz mi telefon?
Jakiś
Już? Ujnąć ją?
pójdzie? Ale się zastanawia.
Pięknie.
Ale zanurkowała.
Wow.
Poszła. Ale się fajnie ten. Pójdzie, pójdzie, poszła. Proszę Paweł. Bo nie zepnij mi tutaj tylko te słonki. Pięknie poszło. Brawo, mistrzu.
Dzięki.
Kręcony. Tu spadł gorący.
Ależ, kurde. Łukaszowi zaczyna.
To nagrywasz może?
Co?
Nagrywasz może?
Nagrywam, nagrywam. O, no to będzie grubo, panie. Proszę panie, proszę pana, panie Janku. Dobra. Jesteśmy koło Łukasza, zapowiada się dłuższy hol. Pięknie, pięknie kijek gra. Pokaż ten kołowrotek, jak się kręci.
Trochę zakurzony. Dawno nie był łowiony.
<laughs>
Flues 0,30 może wytrzyma.
0,30. No jak nie będzie telepać dużo łbem, to może...
W ogóle go nie mogłem oderwać od dna.
No to dobrze, no.
To jest 18-gramowy kij tylko, nie?
No. Dobra, muszę się... Płytko już jest, czy nie?
Nie wiem, ja go nie widzę, nie. On dopiero będzie świrował.
Aha.
On w ogóle...
No dopiero zaczyna się rozkręcać, proszę pana.
No, on chyba nie był świadomy w ogóle, że się złapał, wiesz?
<laughs> Oj, panie. Już mi się podoba, no.
Piękna ryba.
Oj, oj, oj. Ale widziałeś coś tam? Na echu? Nie.
Było widać, no.
Tak? I rzuciłeś tam?
Tak. A czy tak mi się wydaje, bo...
Kurde, na moje echosondzie widziałeś?
Ale patrz, no to nie wiem, czy to jest...
<laughs> Pilnuj, tam się śmieje.
Nie wiem, gdzie u ciebie jest 12, ale chłopaki się denerwują, jak nic tam na rybę.
No.
Ręka ma.
No.
Dawno...
Mam tylko 5-minutowe nagrywanie, trzeba będzie zaraz zatrzymać. Będzie duża ryba. 110. Będzie na bank.
Najgorsze, że jak mi urwie, to nie mam tej gumki, więc...
<laughs> Tam gumka to tam palicho z tą gumką tylko.
To nie wiem, czy to nie jest ten, czasem ten środek magiczny, wiesz, co go posmarowałem, nie?
No. <laughs> Nie wygaduj się za dużo, człowieku, bo zaraz będą się tego.
Magiczny napój.
No. Muszę się przygotować, nogę wcisnąć, bo mamy trochę dużo gratów, ale widzę, że się nie odjeżdża bardzo, tylko tak bardziej chodzi tu blisko, nie? Chyba że 90 sandacz, ale już tak pomału idzie do góry.
A nie, bo nie telepie łbem, wiesz?
Nie to lepiej na razie, no. Ale muszę być blisko, bo wiesz, ten krótki podbierak jest.
Ja tylko do wody nie wchodzę.
Czekaj, nie wiem, czy ci wyciągnąć ten mój, ten tutaj, czy...
Też mam.
Dobra, już jest lepiej. No chłopie. No to będzie grubo, Łukasz.
No.
No chyba, że mały meter, silny meter.
Mocna jest, ty, rzeczywiście, no. Oj, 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 teraz się zaczyna rozkręcać. Mhm, kurde.
Nie wiem, czy to może byś wyciągnął tego.
Co wyciągnął? Bo wyciągałem. Aha, silnik.
Silnik ja wyłączę, no.
Dobra, bo ja właśnie no, nie wiem, jak tam, wiesz, twoją dziobówkę.
Tego, wyłącz tego, ciągnij to do góry, no.
Co?
No na maksa, ciągnij.
Pomału, pomału.
Nachylić tam, wiesz?
Co tu nacisnąć?
No. No musisz nacisnąć ten i zabierać.
Kurczę. Czekaj, czekaj, czekaj. Do góry czy jak?
No i on się powinien, jak to to do góry.
No jest na górze, ale co teraz robić?
No i musisz nacisnąć, żeby się złożył.
Tu?
No i kładź go na dół.
Na dół czy jak? Kurwa.
Do siebie.
Kurwa, mać, czekaj. Nigdy mi nie pokazałeś tego, panie. Kurwa, ciągnę. No, tak ma iść tu?
No to naciśnij.
No nacisnę, no widzisz, naciśnięte mam.
A nie zablokowałeś tam coś? No tam tak.
Ja nie wiem. Czekaj, tu ci opuszczę to na dół, wiesz?
No, po co na dół?
Czy tu? O kurde, jeszcze mi Łukasz tutaj z dziobówką wyskakuje, nigdy nie obsługiwałem. Ale udało się. Dobra. Już parę minut go holujesz, kurde.
Duża ryba, naprawdę.
Duża ryba. Bardzo duża ryba, czekaj może. Jak już będziesz go widział, czy coś, to krzyż od razu, żebym wiesz, nie?
On jest głęboko.
Ja pierdzielę, ty. Masakra. No się zaraz chopie ten. Zatrzymać film i włączyć jeszcze raz, mam tylko 5 minut holu.
A to będzie dłuższa akcja, nie?
Chyba będzie dłuższa akcja, no. Tylko daj ci, Panie Boże, żebyś go wyciągnął, kurde. Trochę za szybko teraz odpływamy. Ciężko go potem.
Mogę włączyć dryfkotwę, jakbyś...
Znaczy nie, chodzi o to, że wiesz, że będziesz musiał go podciągnąć, zacznie pyskiem telepać.
Aha.
Bo wyprzedziliśmy go, wiesz co chodzi?
Mogę włączyć dryfkotwę, nie? Ale uparty.
No pięknie, panie. Dobra, włączę jeszcze raz.
Co go podciągnę, to on mi tyle odjedzie. O, widać go.
Tak?
Nie, nie widać już. To liść było. Ale wiesz, będziemy się w stronę bliższej wody, niższej, płytszej wody, to może wyjdzie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wiem, nie, spokojnie, sobie tylko przygotowuję, wiesz.
Bo ciągnie.
Dobrze, dobrze, pomału. Wiesz, bo ja nie chcę też w ostatniej sekundzie, wiesz. Nie bój się, nie.
O.
Ło! Może jest nowy PB.
Musisz go troszkę, Łukasz, podciągnąć mi. O ja pierdolę. Dobra, jest nasz. Jest nasz już. Piękny, graty.
Nie jest duży.
No nie jest bardzo duży. Daj ten, daj wyczepiaczkę, wiesz?
Czekaj. Ale ładnie kłapnął.
Bo się ten, bo... Czekaj, przytrzymaj podbieraka, może go szybko...
Niż... Tam jest rozbrojka, uważaj.
Wiem, spokojnie. Oj, czekaj. Czekaj, może mi się go uda od razu czepić tutaj szybko. Póki wymęczony chłopiec. O, kurwa, zajebał mi do zbrojkę. Aj, kurwa. Daj ten, Łukasz. Czekaj. Dobra, wyszło mi. Dobra, wyszło, nie ten. Wyszło już, no dobra. Ale kurwa, ty, to wykrakałeś tą dozbrojką. Dobrze, nie, bo głęboko mi wpierdzielił, ty.
Wolałem powiedzieć.
Nie, no ja widziałem, tylko że...
Ale ładna maciora. Nie będzie duży.
No nie będzie duży, podobny do mojego, no ale...
Podobnych rozmiarów. Peter piękny.
Czekaj. Myślałem, że będzie większy troszkę, bo się teraz tu wpierdzielił. Ach, kurde, urwało ci tą zbrojkę, wiesz?
Dobra, to
O ja pierdolę, człowieku.
zawin go cholera.
Co?
No nic nie dzieje, jeżeli do zbrojkę urwał.
Tylko żeby się nie Wiem, no jest tam gdzieś, czekaj.
Tak żeby tam nie było kotwicy gdzieś, wiesz?
Fluoć, kurwa.
Kotwica będzie tu złapany chyba, wiesz, bo jeździł pięknie.
Czekaj. Uważaj, żeby się nie wypierdzielił gdzieś tam.
Jaki upadł.
No człowieku. Dobra, wyszło. Czekaj. Od niego poszło to. Dobra, to wyszło, tylko tą kotwicę.
Możesz wyrzucić.
No. Gdzie ta kotwica jest, ty?
I on do zbrojkę też siedział, nie?
Nie, to zbrojka była chyba luzem, mi się wydaje. Ale bym się wpierdolił, ty.
Patrz.
No czekaj.
Taka gumka.
No pięknie.
Ale piękna ryba. Czekaj, Paweł.
Uważaj na razie, bo kotwicę odczepiam, wiesz, żeby się nie rzucił. Patrz, tam podbierak trzymaj troszkę wyżej. Wiesz, bo zaraz tam się tu gdzieś wpierdzie.
Dupę nie?
No.
Kotwica, weź to do zbrojki zrób.
Wiem, dobra. Mam już kotwicę, dobra.
Ale to ja przejdę tego.
Dobra, stój sobie tu, gdzie stoisz. Daj, weź tam ten rozstój. Rozstój miarkę.
Gdzie to jest?
Tu z boku jest, tu. Powinna być namoczona.
No.
Nie nacisnąłem, dobra, skończył. Nie wiem, czy tam cały hol nagrałem. Uważaj. Czekaj, o w tą stronę.
Ale lola.
No ponad stówkę będzie.
No to będzie.
Gruba, ta jest dłuższa niż moja. Weź wystawię łeb, czekaj, tylko tu. O właśnie.
Kurwa, bo się siatka.
Wystawię łeb, tylko poza ramę.
Czekaj, bo się siatka coś skręcała. Dobra, jest.
No wystawię ją.
Jest, no. Proszę, ja ją przytrzymam.
Jest 112. Dobra, 112, czekaj, tylko nakręcę, dobra.
Zasuwam.
Dawaj do góry.
Chodź tu, chodź, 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 chodź.
Kurde, piękna. O! Musiałbyś na drugą stronę, Łukasz, siąść. Chociaż nie, dobra, zostań.
Nie ma słonka dużego.
No, nie ma dużego słońca. Weź ją w tu trochę.
Tam się ryba rusza. O kurwa, ona się zesrała.
No trudno, no dobra, trzymaj ją, przecież nic się nie stanie. Dobra. 112 cm. Kucaj z nią. Piękna lożka.
Ale mamusia piękna. Po ciebie tu dziś przyjechałem.
<laughs>
Wartało ten dzień w pracy wziąć wolny.
No.
Coś pięknego.
Piękna ryba. Konkret. No nie wydawał się taki duży, nie? Jak żeśmy go cię.
No nie, ja też myślałem, że będzie podobnych rozmiarów jak twój, może ciut większy, ale że on 112 ma.
Dłuższy był.
No.
Nie, on ma tą bańkę, widzisz, bania mu tak wywaliło. Nie wiem, czy nie trzeba będzie jej opuścić, ale no zobaczymy.
Damy mu chwilę. Forfiter jest, ale patrz, już zdążył, nie?
Mhm.
Już nie zdążył. Nie, to nie. Nie, no zdążył.
No trochę.
Długo.
Nie wiem, czy nie po te światło było lepiej, wiesz, w drugą stronę, już nie chciałem, wiesz.
Wyślij mi tam ze 2-3 zdjęcia. Muszę młodemu muszę wysłać.
No zaraz ci wyślę, no.
Coś pięknego. O, dochodzi do siebie.
Dobra.
Puścić go w dół?
Nie, w dół, tak, puść go do przodu, tylko po prostu do przodu, żeby się rozpędził.
O.
Nie na dół, tylko wiesz, pod. O właśnie. O właśnie.
A!
Pięknie.
Poszedł?
Pójdzie?
Poszedł. Zanurkował pięknie. Tu z tej strony będziesz go widział.
Idzie, idzie. Idzie, idzie. Dobra. Czekaj, graty, Łukasz.
Jest nowe PB.
Gratki, gratki. Czekaj, zobaczymy tylko na perspektywie, gdzie on jest.
Co?
Czy on zeszedł dobrze, wiesz? Nie wiem, czy ja go namierzę teraz. Z dna ci wziął?
Na, centralnie dna.
Pięknie, graty. Tam była jakaś rybka. Fucking.
Kurwa, za blisko rzuciłem. 30 metrów to jest.
Kurwa. Co tam, Bartuś?
No co, sorry, wiem, że łowisz, złapałeś coś?
Coś złapałem, no.
Słyszałem, że wędrówkę złapałem.
Nie, Paweł złapał.
A Paweł złapał, a ty?
A ja bym na BBB.
TB? Okonia?
Szczupaka.
100, 100 ile? 12?
Skąd wie?
Zgadłem.
Paweł ci zdjęcia wysłał, bo miałem zdjęcia wysłał.
Nie, na serio nie wyszło mi. Zgadłem, po prostu numer dałem, bo wiem, że masz jakieś 107 czy 110, no to zgadłem 112. Na serio tego złapałeś? Wyślij zdjęcie, do chłopakom pokażę.
No nie, bo mi jeszcze nie doszły, nie? Bo Paweł, bo tu internetu nie ma, wiesz, a...
Że co?
Jest, siedzi, siedzi, siedzi.
O, dobra, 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 bo Paweł ma
Może dojdzie.
Siedzi, widziałem ją.
rybę. Dobra, czekaj.
Czekaj. Odzwoń potem.
Dobra, nara.
Siedzi, widziałem ją, jak szła.
Zmieniłeś gumę?
Nie, ale namierzyłem ją ładnie. W końcu wyszła. Weź tą moją wędkę ustaw na ławkę, Łukasz.
Co?
Na ławkę moją wędkę ustaw.
Duża?
No nie wiem, ciężko powiedzieć. Coś tam było fajnego w miarę. Podnieś te przetworniki, Łukasz. A siedzi!
Kurwa, znowu to twoje pudełko.
O, jest fajna.
Au, au! Gdzie ta kurwa? Samica jest, a to...
Weź podnieś mój przetwornik, Łukasz.
Kurwa, znowu żeś tu pudełek nie pochował. O jebany. Au, au, przesuń się. To jest drugi.
Mhm. Ale trepie łbem.
Może być sandacz. Około 90, kurwa.
Czekaj, Łukasz.
Nie będzie sandacz. A jeszcze skręci.
Nie przeklinaj.
Au, au.
<laughs>
Nie przyjedzie, jak tu przyjedziesz.
Co?
On już tu więcej kurwa nie przyjedzie, jak tu będzie.
Nie przeklinaj, Łukasz.
Nie będzie chyba bardzo duży.
Co?
Chyba nie będzie jakiś wielki.
Ale facet będzie, nie?
Może koło. Jeszcze nie wiem, ale to lepiej ładnie łbem.
Ach, nie powiedziane. Nie widzę go. Tu jest. Nie jest. Taka 90.
No coś tak czuję, za dużo telepała tym łbem.
Ta duże tak nie telepią, wiesz? Ta duże tak idą masą, no.
No, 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 masą. A ten tak telepie, telepie. Trzepie się i trzepie się.
No jest pogięty, kurwa, ten ryb.
Już podoba mi się ten forward. <laughs> Forward. Zaczynam go.
Zaczynasz go kojarzyć.
No, zaczynam go już lubić. No bo już się sprawdziło, jak ja widziałem, to też widziałeś na perspektywie, nie?
Jest pogięty. No taki kurwa, no 90 jest.
Wjeżdża. Daj go na drugą stronę, wiesz? Z tamtej przed ten. Jak da rady.
Ma?
Czekaj. O, dobra.
No, tam było.
Pod metr będzie miał, nie?
No masz.
Weź tego, weź tam na drugą stronę.
No.
Połóż niżej, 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 niżej.
Nie da się niżej, bo ci tak.
Niżej tak o tego. Dobra.
Nie, 90 parę.
Pod meterek taki, no. Wyciągaj. Dobra.
Wyciąg te nożyczki od razu.
To weź go tam na bok daj. Na razie, Łukasz. No daj na bok, to wiesz, bo ten, mamy rybę, wiesz, żeby szybko to ją z nią ogarnąć.
Nie ma metra?
Nie mamy 90.
90, nie?
No zrób mi foteczkę.
Moim telefonem?
9,3. Moim, moim. Moim.
Na miarce też?
Czekaj, co?
Na miarce też?
Nie. Tylko kamerkę masz moją i ten. Rzucisz mi na nagranie.
Czekaj, położę tu. Czekaj. Później podniesiesz i ten. Parę foteczek. Zrobiłeś parę fotek?
To parę zrobiłem.
Dobra, weź tę kamerkę, Łukasz. Tam to nie jest duża ryba, także. 93 chyba, tak?
No, 93, z tego co mówiłeś, no.
Trzecia rybka, moja druga dzisiaj.
No.
Najbliżej troszkę. O, przepiękny kabanero. Wracam do wody.
No spędziło się trochę, Paweł.
Co?
A w sumie to drugi dzień łowisz.
O, pięknie.
No, dochodzi do siebie ładnie.
No. Jest dobrze.
No, pysk otwarty.
Piękna, zdrowiutka. Ładnie strzelił.
No, jeszcze parę lat i będzie miała metr. Będzie forfiter.
No. Oddychnie i... Z ilu metrów? Z 14 czy 15, coś takiego, nie?
No.
Dosyć głęboko. Tym razem.
Czy z dna?
No, tak przy dnie stała, nad dnem trochę, no. Tam wiesz, tak nad dnem prowadziła, ale wyskoczyła, nie? Taka. Dobra. Dobra, płynie.
Pomachała pięknie ogonem. Proszę, Paweł. Brawo, ładnej rybki.
Bam. Dzięki.